Cześć! Pytanie, jakie najczęściej powtarza się w wiadomościach prywatnych, ale też i na wizytach, to pytanie odnośnie tego, co zrobić, żeby nasze włosy nie wypadały. Ale równie często dostaję od Was pytania odnośnie tego, jak zabezpieczać nasze włosy przed stylizacją, przed wysoką temperaturą. Często przynosicie mi na wizytę swoje produkty, które używacie w momencie, kiedy chcecie zastosować suszarkę bądź prostownicę i głównie w składzie tych preparatów jest alkohol denaturyzowany, tak? Alkohol denat, co całkowicie wyklucza w takiej mojej subiektywnej opinii stosowanie tego preparatu, ponieważ absolutnie, o tyle o ile jeszcze alkohol jest akceptowany w preparatach, które mają stymulować do wzrostu, to już w preparatach termoochronnych absolutnie tego alkoholu denat być nie powinno. I nie ma zbyt wiele na rynku preparatów, które tego alkoholu denat nie zawierają. W związku z tym chciałam Wam dzisiaj polecić jeden produkt, który sama używam. Odkryłam go kiedyś, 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 <laughs> ale przestałam go stosować, bo jako kobieta szukałam czegoś innego, szukałam może czegoś lepszego. I dzisiaj, kłaniając się w pas, wróciłam po raz kolejny do tego produktu i jestem przekonana, że już nie zamienię go na żaden inny. Jest to olejek regenerujący z Vivi Pharma, olejek regenerujący łuskę włosa. Dlaczego jest taki super? Z kilku powodów. Po pierwsze, co dla mnie najważniejsze, właśnie nie zawiera tego alkoholu denaturyzowanego w składzie, który pod wpływem temperatury mógłby dodatkowo uszkodzić jeszcze włos. Kolejna rzecz, zawiera w sobie kwas behemowy w ilości 8%. Co to znaczy? To znaczy, że ten kwas behemowy jest substancją, która będzie nam pięknie wygładzała włos. Dzięki kwasowi behemowemu nasze włosy lśnią. Naprawdę są wygładzone, połysk jest po prostu wspaniały. Kolejną rzeczą jest czerwony olej palmowy z olejowca gwinejskiego i na lato coś niesamowitego, a wiecie dlaczego? Między innymi dlatego, że ten olej zawiera filtry UV. Dzięki temu nasze włosy będą chronione przed promieniowaniem, które teraz będzie w dość dużych ilościach, już jest w dość dużych ilościach, tak? <laughs> Bo do naszej strefy klimatycznej dociera teraz zupełnie inne promieniowanie. Dużo bardziej ingerujące w naszą strukturę włosa. Dlaczego? Może nawet nie inne, ale dużo bardziej ingerujące w naszą strukturę włosa właśnie dlatego, że zażywamy kąpieli słonecznych częściej, zażywamy kąpieli w słonej wodzie, co znowuż powoduje też uszkodzenie naszych włosów. Dodatkowo olejek zawiera w sobie silikony, tylko od razu mówię, żeby tu nie było żadnego boom od razu, że o Jezu, silikony są złe i tak dalej. Ja tak nie uważam. Wszystko <laughs> jest kwestią dawki, tak? <laughs> Poza tym są tutaj silikony, które są silikonami lotnymi i silikonami, które jesteśmy w stanie bardzo łatwo usunąć lekkimi detergentami, czyli nawet zwykłym szamponem, tak, bez SLS-ów, i one nie nadbudowują się na naszych włosach. Po zastosowaniu olejków włosy są gładkie, błyszczące. On jest idealny dla włosów, które się puszą, które mają taką tendencję do kruszenia się, rozdwajania. To jest super produkt dla dziewczyn, które mówią, że widzą, że ich włosy na długości nie rosną, ale odrost widzą, bo muszą farbować sobie przynajmniej raz w miesiącu. To jest dla Was taką informacją, że Wasze włosy rosną, tylko po prostu mamy gdzieś tam błędy pielęgnacyjne, które powodują, że one nam się wykruszają i na długości tego przyrostu w ogóle nie widać. Także jeżeli szukacie preparatu, który pięknie wygładzi Wasze włosy, spowoduje, że będą nawilżone, nie będą się kruszyć, nie będą się rozdwajać i łamać, będą zabezpieczone przed wysoką temperaturą i przed promieniowaniem UV na lato, to jest to dla Was olejek idealny. Ja go uwielbiam i polecam go z czystym sumieniem. Dziękuję, miłego poniedziałku, cześć!